Dobra wiadomość dla fanów radomskiego sportu.
Zakończyły się negocjacje między firmą Rosa a naszym radomskim Mosirem, jeśli chodzi o budowę stadionu Radomiaka. Te negocjacje zakończyły się sukcesem i w ich wyniku już wiemy, że w pierwszym etapie stadionu Radomiaka powstaną dwie pełne zadaszone trybuny, trybuna południowa i trybuna północna. Pojemność stadionu to będzie osiem i pół tysiąca.
Stadion będzie miał też większe od pierwotnie zakładanego po pierwszym etapie oświetlenie. Jego natężenie wyniesie dwa tysiące luksów.
To pozwoli rozgrywać na tym naszym nowym obiekcie mecze polskiej Ekstraklasy, eliminacji Ligi Mistrzów i eliminacji Ligi Europejskiej. I takich sukcesów radomskim sportowcom życzę.
Przypomnijmy, że stadion to kolejny po kortach tenisowych i hali widowiskowo-sportowej obiekt, który będzie tworzył Radomskie Centrum Sportu. Jesienią dwa tysiące osiemnastego roku zarówno w hali widowiskowo-sportowej, jak i na stadionie piłkarskim nasze zespoły sportowe będą mogły rozgrywać pierwsze mecze. Stadion piłkarski na piętnaście tysięcy miejsc ma spełniać krajowe i międzynarodowe wymogi licencyjne. Na głównej trybunie znajdą się między innymi loża V I P, sala konferencyjna, trybuna dla dziennikarzy, studia telewizyjne, kabiny komentatorskie, restauracja, szatnie dla zawodników, trenerów, sędziów i pokój delegata.